Cieśnina Ormuz, czy Iran ją zablokuje po ataku USA na ich fabryki uranu? Cieśnina Ormuz do zablokowania przez Iran jest całkiem możliwa i to niezbyt skomplikowanymi systemami artyleryjskimi czy rakietowymi. Natomiast przyjrzymy się dokładnie ruchowi statków z paliwem i gazem. Ogromny ruch statków z cieśniny Ormuz jest w kierunku Chin. Mniejszy odłam jest w kierunku Europy, gdzie dostarcza się przede wszystkim gaz płynny i ropę. No bez tego gazu staną elektrownie gazowe. No cóż, Unia Europejska tak była zafascynowana Zielonym Ładem, że zapomniała, że węgiel jest podstawą istnienia Europy. No i za to zapłacimy wielkimi cenami. Ale zwróćmy uwagę, że tutaj największym przegranym będą Chiny, więc atak USA nie tylko zatrzymał potęgę budowanie broni atomowej przez Iran, co może niektórzy twierdzą, że nie było możliwości, żeby zbudowali albo byli na takiej granicy, żeby szantażować. No w każdym bądź razie atak nastąpił, instalacje zostały zniszczone. No i teraz pytanie, co z odwetem. Amerykanie skontaktowali się z Chinami, żeby wpłynęli na Iran. O co gra Iran? Iran gra o to, żeby 20% transportu między Chinami a Europą przechodziło przez ich teren. Zgodnie z zasadą dywersyfikacji 50% idąc nizinami przez Rosję do Europy, 30% przez Kazachstan, Ukrainę, a 20% przez górzysty teren Iran, Turcję od spodu. Taka proporcja pozwoliłaby Chinom świetnie prosperować z ogromnym państwem, jakim jest Unia Europejska, gdzie jest zlepek państw, ale w sumie jeden wielki, ogromny organizm, po drodze handlując z istotnymi krajami. Dla Iranu to wielka szansa. Do tej pory sojusznikiem była Rosja, ale Chiny nie tylko są potężniejsze, ale mogą ich też włączyć w kanał gospodarczy, co może się okazać, że przekona Iran do tego, żeby po prostu zrezygnować z wpływów w Rosji, a wejść pod wpływy chińskie i tutaj zmienić politykę, co pewnie by spowodowało, że Stany Zjednoczone odpuściłyby wiele zagadnień. Pamiętajmy, że jest tam duży, ogromne zasoby ropy, no i też odkryto zasoby litu. Atak również przypomniał, jak bardzo kraje są zależne od surowców, które nie leżą u nich, zwłaszcza Europa. I co znowu? I znowu sobie przypominamy o ciężarówkach elektrycznych, które nie tylko mają niższe koszty eksploatacji, ale proporcjonalnie mają lepszy współczynnik wydajności energetycznej, bo silniki elektryczne są sprawniejsze. Układ bateria, silnik jest dużo sprawniejszy.
I są też mniej skomplikowane, przez to są mniej kosztowne w konserwacji, czyli dużo obciążeń. 60% transportu kołowego właśnie zużywa paliwo w postaci ropy, więc tutaj mamy dosyć spory zamiennik. Poza tym, że mamy płynniejszą jazdę, lepsze przyspieszenia, cichszą pracę, no i również silnik elektryczny jest mniej skomplikowany w budowie, w ogóle ta cała instalacja jest mniej skomplikowana w budowie, co powoduje, że budowa takiego transportu będzie przyszłościowa i o tym musi myśleć Europa, bo świat ewidentnie odchodzi od ropy. Dla Polski leżące w centralnie tutaj, idący z Azji przez Rosję wszystkie szlaki idą prawie przez Polskę. A tutaj ten turecki, który by omijał Polskę w kierunku południe, północ też przechwyciłby całość towaru. Handel z Ameryki idący przez Morze Śródziemne tutaj do Włoch może spokojnie również być przez Polskę dalej. Tutaj gromadzone wszystko terenem lądowym, no i przez Francję również do Polski. Więc zwróćmy uwagę, że transport kolejowy będzie podstawą. O rzekach zapomnijmy, rzeki zaczynają być problemem w zakresie eksploatacji, więc kolej będzie podstawą. Elektrowozy elektryczne, czy na wodór, czy nawet elektryczne, gdzie będą linie ciągnięte, muszą być pociągnięte linie elektryczne, też są przyszłością i Polska powinna w to inwestować i budować jak najwięcej linii kolejowych północ-południe, bo wschód-zachód już mamy. Fundamentalny wniosek jest z tego, że Polska leży w idealnym miejscu, żeby rozwijać się gospodarczo. Oczywiście trzeba tutaj bardziej wymienić elity na takie nowocześniejsze i zarządzać odpowiednio krajem, a przede wszystkim dać pieniądze zwykłym obywatelom, którzy będą inwestować, czyli zmienić strukturę podatkową i wpływ państwa. Decentralizacja wpływów finansowych jest tutaj podstawą. To samorządy muszą mieć pieniądze, później województwo i państwo, żeby razem to inwestować, więc trzeba wprowadzić taki podatek, na przykład jednoobrotowy, jednoprocentowy, z którego 50% dostanie państwo, 10% województwo, a 40% samorząd. Może być też na odwrót, 50% samorząd, województwo dychę, 40% państwo, więc wszyscy na wszystkich szczeblach będą po prostu zainteresowani inwestowaniem, żeby kwitł handel, usługi, produkcja. I to jest przyszłość Polski. Polska musi to zrozumieć. Jeżeli zaczniemy to wybierać, to czy potem zostanie zjednoczona Europa, czy nie, to pamiętajmy, że gospodarka oparta o podaż, czyli produkcję, jest fundamentem. Tak zbudowali Chińczycy, natomiast nie na opartym na popycie, bo to już jest przestarzałe i kapitał zysków nie przynosi. Zresztą wojna na Ukrainie pokazała, że to nie kapitał PKB daje pieniądze, tylko fabryki. Rosja z małym kapitałem potrafiła dzięki fabrykom i surowcom prowadzić długoletnią wojnę.
Masz pytania? Zostaw w komentarzu. Podobało Ci się? Naciśnij łapkę, a jak chcesz wiedzieć więcej, zasubskrybuj kanał.